Yo, stay focused, man's on a mission. Wavy like the ocean, ain't got time for inhibition. Eyes on a prize, lock it in your vision. Straight up, madness, gotta make a decision. Stay focused, man, I gotta go. Can't be going backwards, I can't be going slow. Gotta take the lead and I gotta steal the show. It's a straight up madness, you know how we roll. Give me that. Straight up madness, you know how we roll. Give me that. Yeah. Man, I gotta stay focused. In the dance, I'm zoning. Back then, they didn't take notice. So on job, I deserve a bonus. Huh, so many bars, no folders. Chopping it up with the orders. On the ones and twos on mic controlling. Yeah, I got a gal going crazy. And the man them on one two. Huh, don't know about you, but man need a drink, I make it free. Free. Thought I was gonna say two, but the rave looking like a zoo. Gotta finish what I started, cause that's the way we do. Stay focused, man, I gotta go. Can't be going backwards, I can't be going slow. Gotta take the lead and I gotta steal the show. It's a straight up madness, you know how we roll. Give me that.
Straight up madness, you know how we roll. Straight up madness, you know how we roll. Yo, stay focused, man's on a mission. Wavy like the ocean, ain't got time for inhibition. Eyes on a prize, lock it in your vision. Straight up madness, gotta make a decision. Stay focused, man, I gotta go. Can't be going backwards, I can't be going slow. Gotta take the lead and I gotta steal the show. It's a straight up madness, you know how we roll. Straight up madness, you know how we roll. Yeah. Man, I gotta stay focused. In the dance, I'm zoning. Back then, they didn't take notice. So on job, I deserve a bonus. Huh, so many bars, no folders. Chopping it up with the orders. On the ones and twos on mic controlling. Yeah, I got a gal going crazy. And the man them on one two. Huh, don't know about you, but man need a drink now, make it free. Free. Thought I was gonna say two, but the rave looking like a zoo. Gotta finish what I started, cause that's the way we do. Stay focused, man, I gotta go. Can't be going backwards, I can't be going slow. Gotta take the lead and I gotta steal the show. It's a straight up madness, you know how we roll. Straight up madness, you know how we roll. Straight up Madness, you know how we roll. Yo, stay focused, man's on a mission. Wavy like the ocean, ain't got time for inhibition. Eyes on a prize, lock it in your vision. Straight up, madness, gotta make a decision. Stay focused, man, I gotta go. Can't be going backwards, I can't be going slow. Gotta take the lead and I gotta steal the show. So
Sul, sul, moi mili, a właściwie to dobry wieczór. Dzisiejszy odcinek yy, wyzwania idealnego życia zaczynamy, jak zauważyliście, od pewnej dramy. Formalnie mm, pokazałam tylko w cutscenie to, co się wydarzyło między Szyfrą a Big B. Ja jestem Crazy Cat i zapraszam was na ten odcinek, który na pewno będzie jazdą bez trzymanki, zwłaszcza w kwestii uczuć naszej głównej bohaterki. I jak możecie zauważyć, nasza Szyfra sobie jeszcze odpoczywa, natomiast co chciałam pokazać, tutaj stoi sobie jak gdyby nigdy nic Big B. Widać, jest e, <laughs> najmniej przerażony, natomiast, co podkreślę, e, jak możecie zauważyć, jest tutaj poddenerwowany e, zdradą nasz e, Alaric i on chyba będzie chciał zerwać. Na razie sobie siedzi tutaj przy fortepianie. Ja mu może dam, żeby pogrywał sobie, zwłaszcza że no niestety, e, jakby to powiedzieć, raczej nie będzie taki zadowolony, jakby zobaczył naszego e, tutaj e, wilkołaka, więc e, myślę, że ten utwór mu wybierzemy. Natomiast ja wrócę teraz do szyfry na szybko. W ogóle na szybko zrobiłam taki kącik tutaj mm, jakiś z, mebla, e, z meblami, jakiś do kompozycji kwiatów, tutaj jakiś y, ołtarzyk. Myślę, że w sumie Szyfra mogłaby go wykorzystać. Tu postawiłam jej też rower, który na pewno dzisiaj wykorzysta. I tutaj y, kosz. Nie wiem, czy zdąży go wykorzystać, bo nie wiem, kiedy mi się będzie chciała przemienić. Natomiast y, tak, dzisiaj jak ją wzbudzę, to na pewno tutaj skorzystamy. Jak widzicie, tutaj nie ma za bardzo y, miejsca, żeby powiedzmy wcisnąć coś innego, więc ten dom raczej się już za bardzo nie zmieni. Natomiast ja tutaj podejdę sobie do góry, niech nasza Szyfra się obudzi. Tak spojrzę na jej potrzeby, więc musi do łazienki i musi coś zjeść, więc tak, ty się kochana obudź. Oczywiście nie masz apetytu, ale ja bym chciała, żebyś e, ty się mi już przebrała w coś e, odpowiedniego. Ja tutaj zrobiłam kilka strojów właśnie do cutsceny, ale myślę, że raczej w tym nie będziesz chodziła. Ja myślę, że coś takiego teraz ubierzesz sobie. No, okej. Okay. I tak, tutaj mamy... Czujesz się nieswojo, no dobra. To akurat nas nie interesuje. W sumie jeszcze ma tą bliznę po tym ugryzieniu? Ma. No dobra, to w takim razie idź, skorzystaj z toalety. Tylko znajdę kibelek, a tu z tej strony jest kibelek. Eee, tutaj skorzystaj, następnie zejdziesz sobie na dół. I ty w ogóle chciałabyś porozmawiać z Wolfgangiem.
Czy ty w ogóle masz go w znajomych? Bo mi się zdaje, że go nie miałaś w sumie w znajomych. Ale ja bym chciała w sumie tutaj zobaczę już Bigby poszedł, czy nie poszedł, bo nie chciałabym takiej sytuacji, że tutaj się panowie by pobili, więc tutaj tylko zajrzę. Czy jesteś w okolicy, co się zrespiło być może. Ja myślę, że zajrzymy po prostu tutaj. Aha, czyli teraz jak czujesz się nieswojo, to nie będziesz nic chciała robić. Oprócz kłótni z Alarykiem pewnie. A tutaj Darrell przychodzi, dobra. Ona tutaj schodzi, więc myślę, że jak chcesz porozmawiać z nim, tylko czemu stajesz za? Ja bym chciała, żebyś podeszła tutaj, jak już chcesz z nim porozmawiać. Zwłaszcza, że jak możecie zauważyć, ich pasek miłości teraz, no, nie jest aż tak źle, ale też przyjaźni już tej nie ma co kiedyś. Mm, więc myślę, że porozmawiają o małżeństwie, zwłaszcza, że formalnie y, ich związek opierał się na tym, że mm, ona go poślubi. Natomiast na tą chwilę to może być bardzo ciężkie do wykonania. Zwłaszcza patrząc na ich miny. No kurczę, teraz Aryka nie uchwycę, ale on powiedzmy jest zajęty tutaj yy, graniem i unikaniem naszej yy, właśnie koleżanki. Więc ja myślę, że ty tutaj, yy, Alaryk, potraktujesz ją, no na pewno nie okaże się czułości, więc potraktuj ją yy, złośliwie. Yy, kpij z jej śmiertelności i może jeszcze, nie to, może coś jeszcze z podłóg. Nie chciałabym od razu zrywać, bo myślę, że mm, chociaż oni już są na takim etapie, że zerwanie to by było najprostsze, natomiast yy, potraktują ozięble po prostu. Ja myślę, że przestaniesz tu już grać. Okej. A bym chciała, żebyś stała w sumie. Okej, widzę, że to bliżej jest chyba przemiany. Co prawda teraz, kurczę, ten pasek się poprawił jakby. Ale dobra, to w takim razie ty też yy, może wykrzycz mu yy, zakazane słowa i... Hmm, co by tutaj jeszcze może pogorszyłoby sprawę ich. Nie chcę tego od razu klikać, bo wydaje mi się, że to by było zbyt łatwe. Yy, więc obraź go po prostu, jakbyś mogła. A on to zlał w sumie yy, formalnie, widzę. Więc ja myślę, że tutaj, yy, jak już widzicie, ten pasek przyjaźni jest bardzo, ale to bardzo już słaby. Więc tak, obraź ją. Być może coś jeszcze z kłótni wybierzemy. O, skrzycz za zdradę.
I może byś wstał, ale może podejść tutaj do niej. No, teraz już mamy tutaj czerwony pasek, więc to jest agresywna rozmowa. Mm, zwłaszcza w kontekście tutaj tych zdrad, które miały okazję e, doświadczyć nasz biedny Alaric. No on, jak widzicie, tutaj spogląda na nią z niedowierzeniem, że ona, kurczę, e, zrobi jej raban za to, mimo wszystko. A ja bym chciała, żebyś ty wstał. Ja mu, kurczę, zrobię zdjęcie, bo aż tak to uroczo wygląda. Tylko sobie ustawię inaczej ściany. Foch wampira. A ona natomiast, ups, ona, kurczę, nie wie, o co chodzi, kurczę. Miała romans y, wcześniej y, też i kurczę jakoś, jakoś y, po niej to spłynęło. Natomiast on tutaj y, chyba jedynie myśli o tym, że no mieli wspólny interes, więc mm, myślę, że tutaj tak patrzę, aha, okej. Ja myślę, że ty pójdziesz sobie zrobić coś na szybko do jedzenia, żeby mi tutaj nie paść z głodu. Co prawda nie wiem, jak ona teraz będzie w ogóle jadła, bo jak możecie zauważyć, tutaj jest nastrójnik stracony apetyt. Ale dobrze, zrobimy jej naleśniki. Może jedną porcję tych kwadratowych z miodem. Natomiast y, ty będziesz chciał tutaj wstać i ją jeszcze trochę zbesztać. Mm, może tutaj... Co mamy z tych? Aha, wywołaj halucynacje, no to akurat nie chcę. E, to jeszcze z podłych, e, kłótnie i może sprowokują po prostu. Nie wiem, czy oni się tutaj nie pobiją. Widzicie, już jest późne popołudnie, więc formalnie niektóre rzeczy, które bym chciała zrobić, to już raczej nie zrobię. Ale myślę, że tutaj ich rozmowa naprawdę musiałaby być bardzo agresywna, żeby doszło do bijatyki, ale myślę, że po prostu... O, może takim zrobię tutaj zdjęcie. No, ja tylko sobie poustawiam te ściany. No, bieda nie może tutaj nic sobie zrobić do jedzenia, więc myślę, że tutaj e, wyślemy go do trumny, żeby już jej nie gwiazdorzył. Natomiast ona tutaj e, może dokończy zrobienie tego e, tosta. Ale co, nie możesz tutaj? A jak staniesz tu? Co ci przeszkadza? No dobra, a ja bym usunęła te świeczki. Ja nie wiem, czy to akurat pomoże, ale spróbujmy zrobić tutaj. I co teraz robisz? Aha, teraz będziesz piekła, ale gdzie idziesz? Ja nie przypominam sobie, żebym tu ustawiała jakiś piekarnik lub coś koło tego. Ale zaraz zobaczymy, gdzie ona chce to... Okej, nie skomentuję tego, że ona potrzebowała pójść do łazienki, żeby zrobić e, te tosty. Myśl o członku rodzinnym. No ale ja chcę, żebyś sobie zrobiła jedzenie. Spokojnie, tu nikt w łazience na to nie spojrzy. Co prawda, kurczę, tutaj się trochę ci wcina. No dobra.
No co zrobić? Wolała w łazience to zrobić niż w kuchni. Co prawda pewnie tam jest mniej miejsca. Może jak usunę jeszcze parę bibelotów, to byłoby lepiej. Nawet może sobie tutaj yy, kilka rzeczy właśnie pousuwam, które by mogły przeszkadzać. A co tobie? Yy, głodna. No ja wiem, że jesteś głodna. W sumie byś mogła się tutaj jeszcze dzisiaj spotkać z kimś, ale to nie wiem, czy to zrobimy teraz, czy za momencik, więc tak na razie sobie zjedz. A ja bym chciała w sumie się spotkać może z ciotką, a może na pewno nie z Bigby, już się spotkaliśmy z nim, o widzicie, coraz bliżej do przemiany, a nie udało mi się zrobić tak ładnie, chciałam tutaj zrobić zdjęcie, więc niebawem się przemieni, więc ja myślę, że z Zośką na pewno by się nie spotykała. Tutaj z wilkołakami raczej też nie. Jak już, to bym się pokusiła o spotkanie, jak już, no to tutaj z Minewrą i może jeszcze tutaj z ciotką. Wiecie, dwie osoby, które no, z jednej strony ciotkę szanuję, ale też tak nie do końca. Kurczę, brakuje mi tu miejscówki takiej, żeby mogły sobie tak usiąść, a nie dodawałam tutaj żadnej innej. Więc myślę, że tutaj sobie opuszczę przy tym barze, by może usiadły. A Anna, Anwi śpi, więc spotkamy się tylko z panią Minewrą. Ja tu bym yy, rozmawiał o zmianach w sąsiedztwie. No muszę zrobić jakieś tutaj miejsce tutaj, żeby takie mm, jakąś sofę czy coś. Dobra, przestań jeść. O, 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 to jakiś szczur? A, jakaś myszka sobie lata. No dobrze. Niech sobie lata. Mm, więc tak, mm, dyskutuj o istnieniu wampirów. Myślę, że tutaj mogłyby sobie porozmawiać. Tak, tylko że teraz idziesz na zewnątrz. To dobra. Plotkuj o sąsiadach. A teraz co masz? Yy, ból zadka. Dobra, dajcie mi momencik, ja to muszę jakoś poprawić. No i wróciliśmy, wstawiałam takie dwie sofy. Myślę, że akurat lepiej niż bar, którym w sumie nie korzystali. Wow, co to było? Myślę, że tutaj panie sobie porozmawiacie. Mm, może coś z przyjaznych i pogawędka. Zapytaj o zawód. W sumie ona akurat wcześniej się nie pytała jej. No na pewno nie będziemy krzyczeć zakazanych słów wobec osoby, która jest do nas przyjaźnie nastawiona w sumie. E, głębokie zamyślenie. E, dyskutuj o istnieniu wampirów raz jeszcze. I może jeszcze tutaj wybierzemy coś z zainteresowań. Pochwal być może wampirze styl życia.
Wiecie, ona jest czarownicą, ale myślę, że formalnie może wiedzieć dużo o wampirach. I może jeszcze przyznać się do strachu, no zwłaszcza przez pryzmat Alarika. Myślę, że tutaj mogłaby pomóc naszej e, szyfrze. Zwłaszcza, że jej tutaj aspiracja e, jest e, pokrewna dusza, więc e, formalnie myślę, że tą pokrewną duszą tak naprawdę e, będzie nasz Bigby, bo zgodność charakterów jest. Tutaj no nie ma takiej zgodności, wiadomo, e, teraz była zdrada. Natomiast z Kalem w ogóle nie mieliśmy zgodności charakterów, więc e, na pewno tutaj e, rozmowa z czarownicą na pewno jej pomoże podjąć ostateczne decyzje. Natomiast ja tutaj zrobię jakiś ładny screen, yy, więc na pewno jej się to przyda. Zwłaszcza, że no nie wiadomo, którego z trzech panów wybierzemy. Być może zrobię jakieś tutaj głosowanie na ten temat, więc tak, jeszcze może ponarzekaj na problemy, które sama trochę zmajstrowałaś. Więc myślę, że tutaj w ogóle widzę, że nam się, kurczę, chyba e, pierścionek bugował. Uuu, momencik, momencik. Ja bym musiała zrobić to zdjęcie. Kurczę, ten widok góry ścian mnie trochę drażni, ja to inaczej odwrócę. Widzicie, tutaj trochę nam, przez pierścień oczywiście. Nie zdziwię się, jak ona się w ogóle przemieni przy niej, bo to by było całkiem normalne. Ale może się mylę. E, tutaj widzę, pani mówi chyba o myciu rąk. Nie wiem, co to ma akurat do byciu wampirem, ale no okej, niech tak będzie. Mm, no nie chcę wypraszać, ale może mm, rozmawiaj o zainteresowaniach. Ja tutaj sobie ukryję to. I może tutaj y, rozmawiaj o połączeniu emocjonalnym. I może tutaj właśnie tam były osobiste chyba przekonania. Y, o wyjaśnij nieporozumienie. Widzę, że trochę niezręczne spotkanie, ale dobra, niech sobie tutaj y, przegadają. No, <laughs> jest okej. Tylko gdzie ja tutaj miałam chyba w przyjaznych, pogawędka. Wiem, że gdzieś tutaj miałam, że można było rozmawiać o takich, o, w plotkach chyba to było. Inni simowie, zapytaj o innego sima, zapytaj o Big B. No, uznaj go jako dobrego. No dobra, to ja myślę, że się z panią y, chyba pożegnamy. Mm, tak grzecznie po prostu ją y, pożegnamy. Okej, pożegnaj. Ja myślę, że dziewczyna tutaj sobie wyjdzie. Widzę, że już jest <laughs> bardzo późno.
Tymczasem do Alarika dzwoni jego chyba ojciec. Okej, myślę, że okej. Natomiast nasza tutaj yy, szyfra, to byś może się przebrała, kochana. Wow, yy, matka wpadła. Poważnie, matka, co ty tak tutaj wpadasz bez pytania? Dzisiaj nie myślę o tym, żeby cię zaprosić do środka, wyślij ją do domu. Zwłaszcza, że no wcześniej nie była jakoś specjalnie nastawiona do pomocy nam. Tutaj panią też wyślemy. A ja chciałam, żebyś w sumie się przebrała, ale dobra, już jak latasz w tym stroju, to myślę, że sobie polatasz. Mm, widzę, że tutaj ładna mgła, więc ja bym chciała się udać w sumie tutaj. Tu chyba jest coś do wykopania, tylko nie wiem, czy teraz jak jesteśmy no niezbyt yy, w formie. Widzicie tutaj nastrójki yy, formalnie, że się nieswojo czujemy. Okej, ty mi poszłaś tu, a ja bym chciała, żebyś tu przejdę chyba. Tylko że tutaj dzisiaj nie idziemy, więc y, tylko możecie taki spoiler zobaczyć. Ja bym chciała się przejść dosłownie, może nie do krainy magii, ale po prostu... A, możemy podróżować. No fajnie, że kurczę, wampiry też mogą, ale dobra, ja bym nie chciała tutaj. Ja bym może chciała się przejść w okolice. Tak patrzę tutaj, gdzie tutaj możemy szybko przejść. I tak, tu jest dom czarmów. Może tutaj się podejdźmy. Bo tutaj w ogóle mamy, a, y, nasz y, dobry znajomy. I to jeszcze, kurczę, jak ubrany. Y, może pomożemy mu naprawić złe relacje z naszą matką. No jak już się napatoczył, to czemu nie? Co prawda jego strój, no kurde. Prawdziwy z jego łowca, tylko co on ma we włosach? Momencik. Czy on ma kwiatki we włosach? No tego się akurat nie spodziewałem, że pan Grinch będzie miał kwiatki we włosach. A nasza tutaj szyfra, z którędy ty biegniesz? A tutaj dobiegniesz, dobra. Tu jeszcze Emily. Ale my dzisiaj gadamy tutaj... Wow. Dosyć, że kurczę miecz, to jeszcze szkicownik. No nieźle. Ja myślę, że tutaj porozmawiamy z nim jeszcze chwilę. Myślę, coś z przyjaznych, może aktywności. No raczej akurat nie aktywności. Więc plotkuj. Może z plotek spróbujemy coś na temat Alarika. Zapytaj. I w sumie tutaj, tu jest Alarik, dobra. Czyli to jednak w dzisiejszym odcinku nasza tutaj szyfra zostanie wampirem. Co prawda się... No i formalnie kończymy ten odcinek dość zaskakującym wydarzeniem. Przed domem akolitów nasza simka się zaraz przemieni. Ja myślę, że w kolejnym odcinku po prostu wejdę do kasa i wam pokażę jej stroje, jak i wygląd wampirzycy. Jak długo nią będzie, tego jeszcze nie wiem. Natomiast co do związków, no myślę, że może zrobię jakieś małe głosowanie w tej sprawie, czy ma być Alaric, czy może Bigby, bo raczej do Kala już raczej nie wróci, zatem do usłyszenia w kolejnych odcinkach, do zobaczenia, bye bye!
Yo, stay focused, man's on a mission. Wavy like the ocean, ain't got time for inhibition. Eyes on a prize, lock it in your vision. Straight up, man, that's gotta make a decision. Stay focused, man, I gotta go. Can't be going.